Już w przyszłym tygodniu do polskich kin wchodzi Poltergeist, remake filmu z 1982 roku i powiem Wam szczerze, że jaram się tym filmem chyba bardziej niż wchodzącym jutro do kin Mad Maxem. Naprawdę. Do kina na pewno do niego pójdę, na niego pójdę. <laughs> Na pewno będę Wam jeszcze mówić o tym filmie, ale dzisiaj tak trochę tytułem wstępu o filmie oryginalnym, w zasadzie trzech filmach, bo była cała trylogia, które są o filmach, które są kanwą tak naprawdę do powstania tego remake'u. Pierwszy film z 1982 roku, wyreżyserowany przez Tobe'a Hoopera. Tobe Hooper to jest ten koleś od teksańskiej masakry piłą mechaniczną, tej oryginalnej teksańskiej masakry piłą mechaniczną. Poza tym do filmu też bardzo, bardzo mocno przyłożył się Steven Spielberg, bo scenariusz był jego pomysłem, bo scenariusz w większości on napisał, chociaż miał oczywiście jakąś tam pomoc, bo on ten film wyprodukował, bo tak w zasadzie, jeżeli wierzyć plotkom, to on ten film w zasadzie też wyreżyserował, bo Hooperowi za bardzo do głosu nie dawał wtedy dojść. Poza tym taka mała ciekawostka już na sam początek. Duch jest kręcony, był kręcony na tej samej ulicy co E.T. Spielberga, tylko i wyłącznie dlatego, że po prostu Spielberg kręcił w tym samym czasie E.T., no i nie był w stanie rozdzielić się po prostu na dwa projekty. Skręcili to wszystko na tej samej ulicy. Ale wracając do Ducha. O czym ten film w zasadzie jest? Mamy sobie rodzinę Freelingów, którzy wprowadzają się do nowego domu. W zasadzie nie jesteśmy świadkami tej ich wprowadzki. Wiemy, że oni tam mieszkają już jakieś 5, może 6 lat, bo ich najmłodsza córeczka Caroline ma właśnie 5 lat, a urodziła się już w tym domu. Głowa rodziny Steve jest agentem nieruchomości i właśnie z tej racji dostaje po prostu od swojego szefa w prezencie, powiedzmy, taki dom. No i film zaczyna tam tak naprawdę nam się już od takiego momentu, powiedziałabym, prawie że kulminacyjnego, no bo tak naprawdę wchodzimy już od razu w ten moment, kiedy coś zaczyna nam się dziać. To nie jest film, który jakoś nam się strasznie długo rozkręca, musimy się naczekać i naczekać, żeby coś się wreszcie stało. Nie, tutaj mamy już pierwszą scenę, Sama pierwsza scena, mamy zbliżenie na ojca, który zasnął w fotelu przed telewizorem. Później idziemy do sypialni rodziców, gdzie śpi matka, też chyba przed włączonym telewizorem, o ile dobrze pamiętam. Idziemy dalej do sypialni najstarszej córki, potem idziemy do sypialni dzieci, gdzie śpi sobie Robbie i Caroline. Caroline się budzi w momencie, kiedy w telewizorze na dole pojawia się biały szum. Caroline się budzi, schodzi na dół, siada przed telewizorem i zaczyna z kimś rozmawiać. W pewnym momencie zaczyna aż krzyczeć do tego telewizora, bo krzyczy, że nie słyszy, mów głośniej, mów głośniej, ja nie słyszę. Więc rodzice się budzą, wszyscy się budzą w domu, schodzą na dół, ale co jest bardzo dziwne, nikt nie stara się jej przerwać tej rozmowy. Wszyscy po prostu stoją i się patrzą i się zastanawiają, co właściwie, tak właściwie ta nasza córka robi. Później oczywiście tam rodzice zakładają, że no ta dziewczynka lunatykuje, bla bla bla, do momentu, kiedy zaczynają się dziać jeszcze bardziej, bardziej dziwne rzeczy. Bo mniejsza z tym, że codziennie w nocy Caroline wstaje do tego telewizora i z tym białym szumem sobie rozmawia. Mniejsza z tym. Tak naprawdę tutaj po jakimś czasie zaczynają nam się dziać jeszcze dziwniejsze rzeczy, na przykład drzewo, które ożywa i próbuje porwać Robiego prosto z łóżka. No i oczywiście punkt już tutaj kulminacyjny całego filmu, czyli szafa porywająca Caroline. Znaczy nie szafa, no duchy <laughs> wciągające Caroline do szafy. No i Caroline nam znika. Można się z nią porozumieć tylko i wyłącznie właśnie przez biały szum w telewizorze. Wtedy ją najwyraźniej słychać. I powiem Wam szczerze, że ja mam z tym filmem okropny problem, bo tak jak druga i trzecia część no, są już słabsze i to widać, tak Duch, ten oryginalny z 82 jest jednak, no, jest filmem dobrym, bardzo dobrym. Ja jak oglądałam go, no mając tam, nie wiem, kilka lat, kilkanaście może, no jak byłam jakoś tam małą dziewczynką, to się tego filmu naprawdę okropnie bałam. Szczególnie kiedy zasypia się przed telewizorem, tak? Czy też, no zresztą ten film oglądało się w telewizorze, więc no nic dziwnego, można się było jakoś tam wystraszyć, tym bardziej będąc małą dziewczynką. No ale obejrzałam sobie ten film ponownie ostatnio i no już takiego wrażenia na mnie nie zrobił.
W tym momencie jestem w stanie stwierdzić, że jest to tak naprawdę taki horror w zasadzie familijny. Znaczy, nie powinniśmy oczywiście sadzać dzieci przed telewizorem, tych małych, i pozwalać im ducha oglądać, no bo jednak będą się bały, ale jednak tak sobie rodziną przy niedzielnym obiedzie można nawet sobie taki film włączyć i obejrzeć. Nie jest aż tak bardzo straszny, chociaż oczywiście ma swoje momenty i oczywiście w jednym momencie, w którym zawsze to robię, kiedy oglądam ten film, musiałam zakryć oczy, <laughs> chociaż tak naprawdę zawsze i tak wiem, co się stanie, ale zawsze w tym momencie zakrywam oczy, a jest to moment, kiedy po prostu ten głupi pajac ożywa. Dlatego też przede wszystkim aż się boję iść na ten film do kina za tydzień, no bo w zasadzie z plakatów, ze zwiastunów wynikałoby, że ten głupi pajac, głupi klaun będzie tam jednak jakoś też przewodził w tej fabule. Więc może być trochę strasznie. Mniejsza z tym. Wracając do ducha oryginalnego, no pierwsza część, no tutaj, tak jak mówię, jest naprawdę bardzo dobra. Warto na pewno sobie zobaczyć. Jeżeli chodzi o drugą i trzecią część, to w zasadzie chyba tylko z ciekawości. Znaczy, jeszcze drugą da się tak naprawdę obejrzeć. Druga część jest to Duch dwójka, druga strona z 1986 roku. Tutaj już w reżyserii Briana Gibsona. Już bez Spielberga, ale z Michaelem Gressem i Markiem Victorem, którzy pomagali Spielbergowi pisać scenariusz do pierwszej części. I tak naprawdę jest to historia znowu tej samej rodziny. Bo okazuje się, że kiedy rodzina Freelingów wyprowadza się z tamtego domu i wprowadza się do nowego domu, duch po prostu przychodzi sobie za Carolyn. No i rzeczywiście w tej części można jeszcze jakieś tam straszne, straszne momenty, bardziej straszne momenty znaleźć. Rzeczywiście tutaj Julian Beck w roli Kane'a, w roli tego głównego ducha, jest tutaj przerażający. No, wygląda naprawdę fajnie, jest świetnie ucharakteryzowany. Jest też jedna naprawdę genialnie zagrana scena przez Craiga T.
czyli aktora, który gra tutaj, no już w pierwszej części też zagrał Steve'a Freelinga. Jest genialna scena, nawet dla tej sceny i dla gry aktorskiej Juliana Becka. Rzeczywiście warto sobie nawet ten film zobaczyć. A chodzi mi o scenę, kiedy Steve dopija po prostu resztkę butelki tequili i po chwili tak jakby przechodzi małą przemianę. No jest to zagrane świetnie. Tym bardziej jak na horror. Więc wielki plus. No a jeżeli chodzi o część trzecią, czyli Duch 3, już bez żadnego podtytułu, z 1988 roku, no to tutaj tak naprawdę z tych aktorów, z oryginalnych powiedzmy aktorów, pozostała nam tylko Heather O'Rourke i Zelda Rubinstein, czyli główna bohaterka Carol Ann i Tangina Barrons, czyli telepatka, która im tam od pierwszej części już pomaga. One dwie zagrały, tylko one dwie zagrały we wszystkich częściach Ducha. Pozostałe osoby no się wykruszyły jakoś tam w międzyczasie. O tym też jeszcze za chwilę. A jeżeli chodzi o fabułę, no to tutaj Carol Ann jest wysłana do siostry swojej matki, do jej rodziny, tam zamieszkuje z tą rodziną, nie wiadomo dlaczego oczywiście. No i znowu na nowo wszystko zaczyna się dziać, znowu ten duch zaczyna ją nawiedzać i znowu ten duch ją porywa, oczywiście. No więc mamy fabułę tak naprawdę niezmienioną. No Duch Trójka jest naprawdę najsłabszą częścią. Jest chyba częścią najsłabiej zrealizowaną. Chociaż pomysł nie był zły, bo mamy tutaj motywem przewodnim są lustra i właśnie przechodzenie duchów przez lustra, zamieszkiwanie luster przez duchy, więc motyw przewodni wymyślony nie był zły. No ale jakoś to jednak nie wyszło. Tutaj znowu film zmienił reżysera, tym razem Gary Sherman, zmienił też scenarzystów, bo Gary Sherman postanowił sobie napisać ten scenariusz sam, znaczy nie sam, bo z Brianem Taggartem. No ale no, ten film można sobie pominąć tak naprawdę. Jedynka obowiązkowo oczywiście, no bo to już jest tak naprawdę klasyka horroru. Dwójka Z ciekawości można sobie obejrzeć, no i dla tych kilku fajnych scen i właściwie jednej świetnie zagranej roli. Trójka, odpuśćcie sobie, <laughs> naprawdę. No i teraz tak, jeżeli chodzi o ducha, w sensie o film, nie o samego ducha, to oczywiście różne plotki na temat tego filmu krążą, jak na temat pewnie każdego filmu. Tyle, że nad duchem podobno wisi klątwa. Jest to dokładnie tą klątwę nazywa się po prostu The Poltergeist Curse, czyli klątwą ducha. Związana jest ona z tym, że w międzyczasie nagrywania tych filmów ginęły kolejne osoby z tym filmem związane. Zaczęło się od Dominique Dunne, która grała w pierwszej części Ducha w 1982 roku córkę Freelingów, tą najstarszą. No, ona zginęła w 1982 roku, krótko po premierze filmu. Uduszona została przez swojego chłopaka. Później zginął Julian Beck. Ten, który właśnie w drugiej części Ducha grał wielebnego Kane'a, zagrał tego głównego ducha. On tutaj nawet nie doczekał w zasadzie premiery filmu, bo zmarł na raka w 1985 roku. Na film wszedł do kin w 1986. 2 lata później, w 1987 roku, znowuż zmarł Will Sampson, który grał w drugiej części Indianina Taylora, który tam pomagał rodzinie Freelingów. Potem znowu kolejny aktor zginął jakoś w tragicznych okolicznościach. No a tak naprawdę najbardziej przejmujący, można by było powiedzieć, los spotkał Heather O'Rourke. I powiem Wam, że nawet bym o tym nie wiedziała, gdyby nie to, że zaciekawiło mnie, że jak weszłam sobie na Filmweba, to Heather O'Rourke właśnie ma cały czas zdjęcie z dzieciństwa. Mówię, kurde, czy ona w niczym już później po prostu nie zagrała, że cały czas po prostu na tych zdjęciach jest taka mała. No i weszłam sobie w jej stronę, no i okazało się, że rzeczywiście dziewczynka zmarła w 1988 roku. Nie doczekała nawet premiery trzeciej części.
No i zmarła tak naprawdę no, na stole operacyjnym. Coś tam jakieś problemy z jelitami miała, coś tam jakoś źle wykryto u niej chorobę, przepisano jej złe leki i takie pierdoły. No i oczywiście poza tym, że ginęli aktorzy, to podobno także zginął jakiś montażysta, jakiś tam kamerzysta, w sensie operator kamery. I oczywiście no tutaj można sobie bardzo łatwo wywnioskować, że to na pewno klątwa poltergeista i tak dalej, i tak dalej. Dlaczego? Ano podobno, między innymi dlatego miało się tak dziać, że Steven Spielberg, chcąc zaoszczędzić, znaczy chcąc zaoszczędzić, no chcąc nie chcąc, budżetu też wielkiego oni oczywiście wtedy nie mieli. Zamiast sztucznych szkieletów, które były bardzo drogie, używał do kręcenia scen, w których szkielety były mu potrzebne, szkieletów prawdziwych. No i oczywiście pogłoski, plotki mówią o tym, że klątwa rozpoczęła się właśnie od tego, że Spielberg i Tobe Hooper, aktorzy, nie uszanowali po prostu zmarłych, no przez co ta klątwa zaczęła ich nawiedzać. Oczywiście plotek i ciekawostek z tym filmem związanych jest mnóstwo, można by długo je wymieniać, chociażby nawet ta, gdzie Oliver Robbins, który gra Robiego Freelinga, tego synka Freelingów, jest w pewnym momencie duszony przez tego głupiego pajaca. To jest ta scena, której ja nie cierpię po prostu w tym filmie. <laughs> I podobnież rzeczywiście te ręce pajaca zacisnęły się tak mocno na jego szyi, że chłopiec rzeczywiście się dusił. Spielberg z Hooperem uważali to za świetną grę aktorską, dopóki chłopiec nie zaczął robić się purpurowy <laughs> i wtedy dopiero przestali kręcić. No więc takich ciekawostek, takich plotek związanych z tym filmem jest oczywiście dużo, dużo więcej. Co mam temu filmowi do zarzucenia, to to, że jeżeli chodzi jeszcze o pierwszą część, to ona tutaj fajnie gra na niedopowiedzeniach, rzeczywiście. I tutaj nie wszystko mamy pokazane wprost. Tak naprawdę te duchy pokazują nam się w jednym momencie, ale też w taki sposób, że nie jesteśmy w stanie ich do końca zobaczyć, no coś w tym stylu. I tylko w jednym momencie pokazuje nam się ten główny duch upiór, który porwał dziewczynkę i nie chciał jej oddać.
Poza tym tutaj mamy kompletnie niedopowiedzenia. Tak naprawdę nic nie jest pokazywane wprost. Już w drugiej części trochę się od tego odchodzi. Już tutaj najwidoczniej, nie wiem, Gibson nie miał pomysłu, jak ten film zrobić dokładnie. Gress z Wiktorem też nie mieli pomysłu na scenariusz najwidoczniej, bo już tutaj mamy coraz więcej takich bezpośrednich, czasami nawet niefajnych zagrań. Kiedy na przykład chociażby ten duch zaczyna się stawać potworem, przeobraża się w takiego potwora, wygląda jak potwór z bagien. <laughs> Jeżeli ktoś oglądał ten horror, no to wygląda dosłownie jak potwór z bagien. Ewentualnie jeżeli ktoś oglądał Dom w głębi lasu, to tam jest też taka postać Aquamana, czy coś w tym stylu. To tak właśnie ten duch zaczyna wyglądać, co jest dla mnie kompletnie beznadziejne, no bo jeżeli duch już ma się rzeczywiście przeobrazić w jakąś postać, no to bardziej raczej w ludzką niż jakiegoś potwora z bagien. No ale dobra, darujmy im to, druga część jest jeszcze niezła, no bo rzeczywiście Julian Beck tutaj porządnie naprawdę swoją rolę nadrabia. Trzecia część już jest naprawdę przesadzone po całości. Nie dość, że Juliana Becka, który w międzyczasie zmarł, zastąpił Nathan Davis, który zagrał Kane'a. Może rzeczywiście aż tak strasznie tej różnicy nie widać, bo jednak mężczyźni byli do siebie podobni, <laughs> ale no, zagrywka też Shermana świetna, bo w napisach końcowych nadal wymieniony jest jako Kane Julian Beck, a nie Nathan Davis. No przykro mi. Poza tym, oprócz tego, że ten Kane zaczyna się coraz bardziej przeobrażać w takiego, nie wiem, kościotrupa, szkielet, to jeszcze tutaj mamy jakieś, nie wiem, zabijanie za dotknięciem ręki, wyłażenie z żywej dziewczyny z martwego ciała i takie dziwne pierdoły. Więc no trójki jednak tak nie polecam. No chyba, że z ciekawości chcecie zobaczyć, jak to się skończyło wszystko, to możecie, proszę bardzo. Heather O'Rourke już nie żyje po trzecim filmie. Umarła po nakręceniu trzeciego filmu, więc więcej filmów z nią już nie zobaczymy. To by było na tyle. Duch jednak jest no, dla fanów horrorów na pewno pozycją obowiązkową. No, ten film już w zasadzie przeszedł do klasyki horroru, więc polecam serdecznie, żeby go sobie nadrobić, tym bardziej jeżeli wybieracie się na Poltergeista w przyszły piątek, czy też jakoś później trochę chcecie sobie obejrzeć, to polecam sobie zobaczyć.
Jestem swoją drogą bardzo ciekawa, jak dużo w tym remake'u będzie oryginału i jak bardzo właśnie pójdą w tą dosadność, czy może pozostaną przy niedopowiedzeniu. To już się okaże za tydzień. W piątek pójdę do kina, więc postaram się na poniedziałek zdać Wam już relację, jak było. A dzisiaj Was żegnam i do usłyszenia następnym razem.